Dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam na kanale Nie Te Chiny w kolejnym odcinku. Dzisiaj jedziemy w końcu do naszego nowego domu, bo dostaliśmy wiadomość z agencji nieruchomości, że sprzedający nam dom w końcu powinien mieć zaakceptowany kredyt albo dzisiaj, albo w poniedziałek. Come, let's go with daddy, we need to throw rubbish away. Albo dzisiaj, albo w poniedziałek, więc w końcu jedziemy obejrzeć, co tam słychać. No, także trochę mamy opóźnienie, no ale nie ma czym się przejmować, wszystko jest ok. Come, let's go. Xinpei z Yang Yangiem jeszcze są w domu, bo Xinpei gotowała wodę, żebyśmy mieli co pić, jak wrócimy, a my z An An idziemy. Come, let's go. Idziemy do samochodu pierwsi. We need to throw rubbish away. Come, let's go with daddy. Follow me. An An. An An. Come on. No, idziemy tam otworzyć samochód i jeszcze muszę śmieci po drodze wyrzucić, więc no, także będziemy wam pokazywać teraz, jak wygląda nasza wycieczka na przedmieścia miasta Guangzhou, na zachód. Come, sweetie, we need to go first. I'm coming. An An, An An nadchodzi. No, także super gorąco. Jest pierwsza po południu. Pierwsza w pół do drugiej. Zjedliśmy obiad na szybko. Yang Yanga nakarmiliśmy na szybko. Kurde, coś mnie boli chyba, coś mnie ząb boli, będę chyba do dentysty musiał iść. Na górze po lewej stronie. Nie wiem, czy mi się plomba ukruszyła. Przy jedzeniu jak jem, to jak naciskam, to mnie boli. No, więc tak, moi drodzy. Czekajcie, gdzie ta An An jest? Come, sweetie, let's go! Jedziemy z An An najpierw, otworzymy samochód. No, więc tak, jedziemy dzisiaj obejrzeć, w jakim stanie tam sprzedający zostawił dom. Z tego co wiem, to pozbierał tam jakieś mniejsze swoje rzeczy. Więc zobaczymy. Nie zabrał jeszcze wszystkiego, jakiś tam jeden materac miał sobie zabrać z sypialni, bo ma sentymenty.
Come, let's go. Więc dzisiaj tak trochę na zwiad jedziemy. Dzisiaj na zwiad jedziemy, zobaczymy. Nie przewozimy jeszcze tam żadnych rzeczy. Give me your hand. Nie przewozimy jeszcze żadnych rzeczy. No, bardziej tak na zwiad i zobaczyć i jeszcze dokładnie obejrzeć dom. No, mamy nadzieję, że tam wszystko ok, ale planujemy dzisiaj spędzić jakieś 2 godzinki. Jakieś 2-3 godzinki spędzić i obejrzeć, czy wszystko jest w porządku i obejrzeć w szczegółach wszystko i dokładnie. Come, let's go. Give me your hand. Now the truck is gone. Kurde, ale coś mnie ząb boli, no. Niedobrze, niedobrze. Jak już od jednego czy dwóch dni mnie poboliwa trochę. Pobolewa. Poboliwa, poboli, boli. Boli już od tak trochę 2 dni. Więc zobaczymy. Pewno będę się musiał udać do dentysty. Sprawdzić, o co chodzi. Albo to jest jeszcze jeden z czterech zębów mądrości, które mam. Jeszcze mi rośnie, kurczę, chyba od 15 lat już mi wyrasta. Ja jeszcze nie wiem, czy wyrósł w całości, czy nie, właśnie po tej stronie. Na górze, po lewej stronie. Masakra. Dobra. Idziemy do samochodu. Otworzymy, przygotujemy. Dobra, tutaj biała strzała. Our car is here. An już wie doskonale. Czekajcie. Let's open the doors first, okay? To ventilate. Stay here, don't go anywhere, sweetie. We need to wait for mommy and Juju. O, bierzemy tylko trochę rzeczy do sprzątania i mycia. Odkurzacz. Jakieś rzeczy, środki myjące, myjąco-sprzątające. Czekajcie, otworzę wszędzie. Get out of here. Car seat is here. Dobra. Czekamy na mamę Yang Yanga. An, wait a moment, wait for daddy. Czekamy na Xinpei i Kurczę, muszę sobie znaleźć dobre miejsce, żeby w bagażniku, żeby mógł mieć. Czekajcie, czekajcie. Hold your water. Put it next to your seat. Put it inside the car. Podkoszulek na przebranie, bo już cały mokry jestem generalnie. Okay. Very good. Come now. You're going to go inside. Mommy and Juju are coming now. Okay. Let's go in. Yes, Mommy and Juju are coming. Okay. Sit down. Okay. Wait a moment. You like car seat? Excellent. Car seat also likes you.
Job.
Yeah. Me Okay. Good. Okay. Moment, make you comfortable, okay? You okay? Move, good. Yeah, don't kick the chair, otherwise it will be dirty. Okay, you have water here, okay? Dobra. Xinpei z Yang Yangiem przyszli. Yang Yang sobie leży. An An zapięta. Hej. Ora, czekajcie. Ten wózek muszę włożyć. Yeah, take it out. Not easy to fold. Czekajcie, Yang Yangowi tutaj muszę zrobić jeszcze, żeby miał wygodnie. Wait, need to put the thing.
I cover his leg a little bit. Last time he was cold, just the leg.
Yeah. Yeah. Okay. Dobra. Yang Yang sobie tak podróżuje. You make the video. Keep recording.
Okay.
Keep recording.
Now we're folding.
I don't know where to put the stroller. Yeah, how do I fold it?
Lift it up.
Oh, lift it.
So simple. Yes, squeeze them together. Very good.
Great.
Okay.
Okay, I need to change myself, so don't record me.
Okay, now I get in. Ah, cha-cha. Hey, guys. Hi, Ang Ang. Hi, Juju. Are you guys excited? Juju's very excited. Is Ang Ang also very excited? Okay. Now we are getting ready to start. Yes. Oh, Daddy's changing t-shirt because it's very hot. Daddy is already very sweaty. Okay. Oh, it's a nice weather today, but extremely hot. Extremely, extremely hot.
O!
Ready?
Gotowy. Gotowy do drogi. Droga nam zajmie około godziny czasu. Wait a moment, I know it's hot. Dobra, odpalamy.
Open the window, let the wind go. Yes, let the dirt go away first.
Dobra, to tyle na dzisiaj. My jedziemy. Może nagramy coś po drodze. To tyle, trzymajcie się, cześć.